Cześć, witamy na kanale Husator. E, dzisiaj odpoczniemy sobie e, od Junaków M piętnaście i innych modyfikacji. Tym razem mamy piękną Yamaszkę R sześć, zobaczcie. E, w bardzo fajnym tak naprawdę stanie do nas trafiła, mało jeżdżona. E, my zrobiliśmy jakby cały taki przegląd z uszczelniaczami lak. E, niestety nie zdążyliśmy tego nagrać i pokazać Wam, ale jeszcze będą takie filmiki. E, oczywiście oponka też była zastosowana z racji tego, że jesteśmy jakby autoryzowanym dealerem e, marki Dunlop. E, I tutaj mamy akurat Sport Smart e, T T, e, bardzo fajna oponka, którą też będziemy przy okazji testować na naszym G S X R-ze. Trochę na torze, trochę na e, gdzieś tam tych torach większych, mniejszych. E, ale o czym będzie ten odcinek, e, pokażę Wam, co się dzieje w przypadku, kiedy na przykład jak ktoś wymieniał układ wydechowy albo sprawdzał i nie zabezpieczył gwintów specjalnym smarem ceramicznym, no potem dochodzi do wymiany układu wydechowego, ale tutaj, tutaj pan sobie zażyczył oryginalnego Akrapa. Też będziemy Wam pokazywać, jak to wygląda i jak chodzi przy tej R sześć. No i żeby ściągnąć stary układ wydechowy, wymagane jest odkręcenie, odkręcenie szpilek. No i jak zwykle bywa, trzy śrubki, trzy szpilki tak naprawdę urwały, ukręciły i bardzo dużo czasu poświęciliśmy, żeby te śruby wykręcić, więc dlatego zachęcamy do tego, żeby stosować smary ceramiczne, przegwintować, zabezpieczyć gwint i myślę, że na przyszłość, nawet jak będziemy komuś sprzedawać ten motocykl, to druga osoba nie będzie miała takich problemów z demontażem, bo to powinno dwie trzy godziny trwać, a będzie trwało pewnie sześć godzin łącznie. Z dorobieniem oczywiście szpilek, bo oryginały albo nie do dostania, albo bardzo drogie. Więc myślę, że już następny vlog pokażemy Wam, jak ten tłumik będzie zamontowany w tej Yamaszce, jak to brzmi. Tu był akurat standard oryginalny, więc nie był jakoś mega donośny. I sam jestem ciekaw, jak będzie wyglądał, jak będzie brzmiał ten tłumik. Dlatego przypominamy profilaktycznie, jak będziecie wymieniać układ wydechowy, zabezpieczcie gwinty, przygotujcie sobie to i myślę, że za potem za rok, czy tam za dwa lata, trzy lata będziecie musieli coś robić, to nie będzie problemów. Dzięki wielkie za uwagę i obserwujcie kolejne vlogi, jak będzie ten tłumik montowany i jak będzie brzmiał.